Priest Simulator. Zarąbiście już to wygląda, nawet w menu. <laughs> To jeszcze wczesny dostęp, cały czas pracujemy nad grą. Nawet lepiej, bo może będą jakieś śmieszne bugi. Co jest, kuźwa?
Piekło to plac zabaw.
O, o.
Walczymy o splendor, upokarzając się wzajemnie i znęcając się nad potępionymi. Jestem nieśmiertelnym wampirem, wschodzącą gwiazdą internetu.
Nie wierzę. Infernet. Czaisz, kur...
Wy dajecie wyzwania, ja robię robotę.
Zanim zaczniemy, to muszę ci trochę, widzu, poprzeszkadzać. Sponsorem dzisiejszego filmu jest Instant Gaming. To strona, na której możecie kupić gry po prostu dużo taniej. A nie oszukujmy się, w aktualnych czasach każdy chce trochę zaoszczędzić. Wchodzicie sobie na Instant Gaming z linku w opisie i waszym oczom pokaże się całkiem solidny asortyment przeróżnych produkcji na PlayStation, Xboxa, Nintendo i oczywiście na pecety. Znajdziecie tu zarówno starsze gry jak Heroesy z czasów mojego dzieciństwa, jak i nowe perełki, takie jak Elden Ring czy Hogwarts Legacy. Do tego zdarza się również, że macie tu jakiś preorder, więc tak naprawdę możecie dostać taniej grę, która jeszcze nie wyszła. Czasem natkniecie się na minus dwadzieścia procent, a czasem na minus pięćdziesiąt procent. Tak czy inaczej, zawsze jest to zaoszczędzony pieniądz, a do tego, gdy korzystacie z mojego linku, to wspieracie mój kanał, więc każdy zyskuje. Także jak już zamierzasz sobie jakąś grę kupić, to wpadaj na Instant Gaming i rozejrzyj się, czy nie możesz jej dostać taniej, a ja się odmeldowuję i wracamy do filmu.
Rozwal to, rozwal tamto, w chuju mam to. Fame się musi zgadzać. Jeszcze jestem za nisko w rankingu, ale kiedyś się dorobię i przeprowadzimy się do innego kręgu piekielnego. Mój chowaniec, nie to shop. Jak chcecie zostać popularnym tyranem, to lepiej miejcie chowańca. Nie ma chowańca, nie ma lajków, nie ma lajków, nie ma splendoru.
Ale fajny nie to shop.
A to moja ukochana Pamela.
Jestem popularną piosenkarką. Miałam wystąpić na beneficie u Beboka, ale zmienił zdanie, więc zagra jakoś Brucja.
To wygląda jak paradokument, to jest zajebiste.
Nienawidzę szarki drutu, a Orlok Beboka, więc rozgonimy towarzystwo. Dwie parówy w jednej bule.
Co jest? Bania u Beboka, pokonaj Beboka. Twoje pięści działają na dystans. Amen. <laughs> Potwierdź, kurwa, to jest amen. Nie wytrzymam. Co jest? Dawaj w Beboka. Bebok! Szmato! Iść! Dobra.
Masz za swoje.
Masz za swoje! In nomine patri, kurwo!
Habemus! Żryj to! O kurwa, słup! Ja pierdolę. Lewa, prawa, przepadnij pomiocie! Kurwa, nie mogę wyjść. Dobra. Co tam, frajerze?
Zrobiliśmy to! <laughs> Koniec hałasowania!
Nawet spoko ta karuzja. Dobra, spierdalamy stąd. Do windy. Kurwa, nie działa.
<laughs> No ciekawe.
Już po nas.
Na litość boską trzeba mocniej po prostu.
Chyba nie.
Ups.
<laughs> O kuźwa! Nie wierzę.
Jestem poważnym kapłanem, nie jakimś klerykiem z Watykan przysłał mnie do Sandeville, abym odbudował spalony przez szatanistów kościół i przywrócił zdrowy poziom chrześcijanizmu.
Co jest?
Dziwnym zrządzeniem losu cały budżet przejebałem w kasyno. Na szczęście natknąłem się genialnym pomysłem.
Proboszcz Torpedo sprzedał nam figurki, to się od nich robią opętania. A teraz mówi, że dokona egzorcyzmu. Za pieniądze! Ni chuja! Już wolę być opętany!
<laughs> Ja też, stary.
Zauważyliście jakieś dziwne sytuacje w swoim otoczeniu?
Kurwa.
Zabiłem brata!
Mojego szamba zaczęło walić jak cholera.
Nie, te szpiczaste czapki mnie przerażają.
Rzuciłem alkohol.
Przestańcie mi się spowiadać. Pytam poważnie.
Torpedo, chodzi o to, że w naszych domach zagościły demoniczne siły, więc doszło lub dojdzie do opętań. Za chwilę proboszcz przeprowadzi egzorcyzm na
Proboszcz!
Ej, ty spoiler! Zamknij ryj! Nazywamy go spoiler, bo czasami dostaje objawień i wszystkich wkurwia.
A niezła nazwa w sumie.
Kto by chciał znać przyszłość?
Opętania to tylko tyrdy małe Watykanu, żeby straszyć chrześcijanistów.
Chrześcijanistów?
Wmacniają nas w wierze, ale to wszystko nieprawda.
No to się kurwa zdziwicie.
Nie chcę żadnego demona! Chcę grzeszyć po swojemu!
Jak kogoś opęta, no to niech im się coś powie.
Chętnie bym to zrobił za darmo, no ale wiecie, to moja praca.
Jaka cipa!
Proszę księdza, to co ksiądz robi, to jest haracz.
Nie no, nie wytrzymam z tego dubbingu.
No weź, jaki haracz?
No haracz.
Ech, no trudno, ale już słowo się rzekło. To zrobię za to kazanie o haraczach, że nie wolno. Albo coś.
Nie, Jezu, ręce opadają.
Proboszczu niebieski, zanim zaczniesz egzorcyzmować ludzi, wykaż się na wilkołaku.
Jakim wilkołaku?
Wilkołaku!
No tym, o!
Kocham tę żabę.
To wampir Orlok! To naprawdę on!
O chuju złoty! Spoiler! Znowu się jebłeś z przepowiednią! Kurwa, jesteśmy na wolności? Nie, dobrze.
No cóż.
W piekle zostawiliśmy Nieboszopa, hajsę za Beboka i mój fame.
No wyjebało ich z piekła.
Chociaż tutejsi szataniści też nas kojarzą. Jakiś proboszcz chce przeprowadzić na mnie egzorcyzm.
Miałam dać pierwszy piekielny koncert na dożynkach. Z rynny pod deszcz. Można autograf?
Nie teraz. Gotowy, wampirze? Przeprowadzę na tobie egzorcyzm, który rozwali wam głowy.
Rozwali wam głowy.
Obojętnie. Bungala, bungala, zapiecze w dupala, zębata galareto.
<laughs> Ja pierdolę.
Egzorcyzmujesz mnie czy swój bebech?
No to poczekaj. W imię ojca, elemele, obróć tabelę, orlok na czele.
Co jest?
Zepsuł mi rękawiczkę.
Zadziałało.
Polski proboszcz wyegzorcyzmował moją klątwę. Straciłem wampirze supermoce.
Potężny proboszcz.
Gówno żeś mu zrobił. Niech zje czosnek.
Wbijmy mu kołek w serce.
Mnie nie przekonuje. Niech wejdzie do kościoła. Do kościoła!
Do kościoła!
Do kościoła!
Do kościoła!
Wampirze, rozkazuję ci, idź do kościoła. Jeśli chce odzyskać supermoce, musi zrobić, co mu każę.
Jakie to jest kurwa pięknie drewniane.
To mój popisowy trik. Szantaż. Weź zajdź, nie mam aż takiej mocy, żeby ci
<laughs>
Jestem wampirem. Nie będę chodził po kościołach. Oddawaj supermoce i wyślij mnie do piekła.
Ale ma kurwa moc.
Spokojnie, nic ci nie grozi, bo masz moje błogosławieństwo. Korba, torba, rike fajkę, wampirze! Zajdziesz do kościoła i spełnisz moje trzy życzenia.
Jeszcze mnie tu wszyscy popamiętacie.
I co, zatkało Blue Curacao?
Orlok?
Halo, kto tam?
Hej, słychać mnie? To ja proboszcz Torpedo, twój szef.
To ma być kościół. Wygląda jak mylina.
On w sumie wygląda strasznie.
To jaki plan?
Na pomysły wpadam spontanicznie. Zawsze są dobre, więc po co mi plan?
Torpedo! Odłóż te fajki!
Niech mu ksiądz każe porozwieszać krzyże.
Nie, mam lepszy pomysł.
Jaki masz pomysł?
Wypuszczę cię, jeśli... Yy, jeśli porozwieszasz krzyże w kościele.
Dobra.
Skąd on weźmie krzyże? Przecież wszystkie przegrałeś w pokera.
Spokojnie, przemyślałem sobie.
Nie mogę.
Będzie musiał wykraftować własnoręcznie.
Wykraftować.
Wampir będzie strugał krzyże.
Jajca jak pelety.
Zamknęli mnie w kościele. Boki zrywać. Muszę przyznać, że proboszcz umie w hokus pokus. Tak mnie zaczarował, że chodzę po świątyni.
Przecież się poprosił, żebyś tu przyszedł.
Gówno mi jest. Ale jak stąd wyjdę, to go zajebie.
Dobra. Muszę skraftować krzyże i porozwieszać, ta? No dobrze. Pozbieraj drewno, jeden na trzy. W ogóle quest się nazywa Dzwoni Papuga, kurwa, też niezłe. A, tu mi się oznaczają te drewienka. Świetnie. O kurwa, ty, ten świat to jest. Jest ulica Ojca Bio. <laughs> Studentów pierdolonych świętego Kremówy. Księży wyklętych. Nie wytrzymam. Hawajskiej bez szynki, o kurwa. Dawaj krzyż tutaj. I jeszcze jeden tu nad drzwiami. No i krzyże zrobione. Halo, halo, proboszcz.
Pięknie ci poszło, brawo.
A ty skąd wiesz?
Dzięki.
Popatrz się po górnych narożnikach. Widzisz kamerki?
Nie.
O kurwa, co?
Przecież widzę, że widzisz. Machamy ci.
Dawaj drugie życzenie. Szybko.
Ty, a co to jest to za tobą?
To są szatanistyczne totemy.
To my je kupiliśmy na rozkaz diaboliny.
Rozstawiliśmy w kościele i odbezpieczyliśmy.
Zamierzamy tu zrobić siedlisko zła.
Wampirze, natychmiast zniszcz te totemy.
Te emocje w głosach.
Przekazuję ci moją niebieską moc. Przy okazji odpoobracaj krzyże.
O kurwa. <laughs>
Nie podoba mi się to.
Odpoobracaj.
Jak tylko diabolina się dowie, rozpęta się piekło.
No dobra. Dobra, odwracam. Odwracam. I... Odwracam. Idź! Rozwalamy szatanów. Gdzie są jeszcze szatanistyczne totemy? Tutaj są. Nie będzie mi się w kościele takie coś panoszyć. Co z tego, że tam jest sześć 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 napisane? Idę dalej, pewnie tam są inne. Albo nie? Czy ja tu parkura muszę zrobić? Ja pierdolę. A tu co? O kurwa! Siska normalnie? Nie wytrzymam. Ty! No to lipa. Ty, ale jakie biuro, kurde. Wizual się w głowie kręci. Halo, halo!
Krzyże wstawione i odobrócone, a totemy zniszczone.
Proste, że tak.
Jesteśmy kwita.
Nie no, totemy i odobracanie to zawarłem w jednym życzeniu.
O Boże.
Nie wkurwiaj mnie nawet.
Chłopie, ja ci tu nabijam splendor.
Splendor.
Orlok, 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 orlok.
Ale fanów.
Proboszcz torpedo trzyma w kościele wampira. Cyrk na kółkach. Cały świat chce to zobaczyć.
Dziad spłukany.
Akcja! Torpedo znęca się nad demonem.
Zarobimy miliardy.
Miliardy! Kup trzy, dostawa gratis!
Dostawa? Przecież sprzedajesz na miejscu.
Figurki ze mną już robią.
Kup cztery, dostawa gratis!
Ech, no dobra. Umiesz się targować.
Zawsze miałem łeb do interesów. Chłop ogarnie bajzel w kościele za friko, a to na wszystko, na co mnie stać.
Torpedo, reżyser przedstawienia, zbija hajs na naiwniakach.
Przepraszam, czy to prawda, że wasz ksiądz jest wampirem? Chciałabym nakręcić reportaż o...
Co? Nie! A, a, ależ jasne! Nasz ksiądz jest wampirem. Każdy we wsi wam to powie.
No, no.
Możecie spytać nawet mnie, a ja wam mówię, że nasz ksiądz jest wampirem.
<laughs>
Mam włożyć sutannę, zajść do piwnicy po gitarę i zagrać piosenkę oazową.
Jakie to jest kurwa głupie.
Ja, wampir Orlok, tyran piekielny, pogromca barona.
Orlok ma ego. Ostatnie życzenie, włóż sutannę, wieszak jest na strychu. Tutaj.
Strój księdza to dopiero wielka moc i żadnej odpowiedzialności.
Coś je nie richtig. Woli bawić się w księdza zamiast ze mną pogadać. Jak ja się mam z nim skontaktować?
Co jest kurwa? O!
Dziękuję. Diabolina? Ty tutaj?
Diabolina!
Zaczekaj. Wiesz, jak możemy się stąd wydostać?
No.
A da się zrobić tak, żeby...
I napraw windę.
żeby nie wiedział, że to ty ogarniesz? Moja ex. Gdy została <laughs> gwiazdą internetu, uciekła do wyższego kręgu piekielnego. Nagły wzrost jej popularności zbiegł się w czasie z nagłym spadkiem popularności Orloka, bo spuściła mu srogi wpierdol.
Pamela, tu też mnie chyba lubią.
To wyzysk! Oni zarabiają na twojej naiwności!
Właśnie, Pamela dobrze gada.
Przestań się kompromitować, ściągnij tę sukienkę i wracamy do naszego nietoszopa.
Nie wrócę do piekła bez klątwy.
Przecież masz supermoce. Zostałeś dżinem złotą rybką.
Może też się do czegoś przydaj i ogarnij transport.
Ale niemiły.
Jesteś taka popularna, na pewno masz kontakty.
Pozbądź się satanisty w piwnicy. O. O kurwa! Satanisto! He! Amen! Kurwo! I. Dobra, świetnie. W imię ojca i syna i skurwysyna.
Boli?
Dobra.
Ma boleć. Coś ty za jeden, po gówno mnie atakujesz.
To zasadzka. Miałem czekać na księdza. Prawie mi się udało.
Było blisko, nie jestem księdzem, to tylko jasełka. Szukam gitary.
Nie po to diabeł stworzył gitarę, żeby ktoś grał na niej psalmy. Musiałem ją rozdupcyć. Ble.
Ble.
W kieszeni szatanisty znalazłem black metal. Z tym to się można zabawić.
Black metal, dobra, czekaj, zbierz black metal, drop, drop. A co to w ogóle tu? Czy to wino mszalne? Kurwa, benzyna, ja będę <laughs> jarał ten kościół. W ogóle ty właśnie, my jesteśmy w piwnicy w kościele. A co tu się dzieje? <laughs> Black metal jest potrzebny do wykonywania ulepszeń uzbrojenia. Dobra. Siema.
Koniec przedstawienia. Oddawaj klątwę.
A dawaj.
Nie tak się umawialiśmy.
Co?
Gdzie piosenka? Motłoch czeka.
Zamknąłeś szatanistę z gitarą. Czego się spodziewałeś?
Ech, dobra, zatańcz krakowiaka i daję ci spokój.
Ech.
Nie umiem tańczyć. Jak nie masz pomysłu, to po prostu mnie wypuść.
Nie, no przecież nie może się zmarnować życzenie. To zrób przewrót w przód.
Zabrałeś mi supermoce.
Jeżu, no to nie wiem, posprzątaj kościół.
Jezu. O kurwa. Poszukaj mopa w piwnicy. Tu jest mop. Umyj ściany w kościele. O kurwa. Umyłem. Ale jazda. Dobra, jest to krzesło. A babcie i tak całą mszę stoją, to po chuj siedzieć. Ej, aż się chce być satanistą, co? Też tak macie? Czy tylko ja tak mam?
Najwyższy czas się nawrócić.
Co jest? <laughs>
Chrześcijanizm to nie tylko procesje, chrzciny i czyste ławki w kościele.
Mhm, co jeszcze?
Chrześcijanizm to wojna.
A, <laughs> okej. O kurwa!
Wojna z szatanizmem. Kto inny ma na tyle wiary, by korzystać z boskich broni? Orlok? Podobno jakiś przystojny, szmaragdowy twardziel pożyczył Gdybyś miał niemożliwą do pohamowania ochotę go skopiować, to proszę, pohamuj się, broń Boże.
<laughs> Przystojny, szmaragdowy twardziel. Ładowanie broni. Przytrzymaj klawisz ataku, by naładować specjalny atak wzmocnionej broni. Dobra. Ja pierdolę! Na świętą strzelbę. Na brodę Merlina.
Ratuj mnie!
O, co się dzieje, proboszczu?
Co?
Porobiło się, nie ma czasu na wyjaśnienia.
<laughs> Porobiło się.
Nie ma czasu na wyjaśnienia. Nie ma czasu na ratowanie.
Ech, diabolina pojawiła się nieoczekiwanie. Zwerbuj naszych ludzi. Można ich zbajerować tekstami o Jezusie i rusz mi na odsiecz. Sorry, muszę kończyć, papież dzwoni.
Muszę kończyć papier. <laughs> Zbierz ekipę na ustawkę. Nie, w szczepionkę. <laughs> Chrześcijanista, wobec którego użyjesz tej akcji, będzie za tobą podążał przez jakiś czas. Przestanie on jednak za tobą iść, gdy coś go rozproszy, na przykład przeciwnik. Dobra.
Chociażbym kroczył ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo ty jesteś ze mną.
Chodź ze mną.
Ty i twój kij.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Ksiądz jest pasterzem moim.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Ksiądz jest pasterzem moim.
To jest kurwa czar.
Pater Noster.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Paternoster! Let's go. Idą za mną chrześcijaniści? Idą. O kurwa, jest ustawka.
Żryj gruz? <laughs> Avada Kedavra, kurwa! Nie wytrzymam!
I ma boleć.
Łatwo. Cześć, proboszczu. Jak się gadało z papieżem? Ty wyglądasz, jakbyś kurwa był z Little Big Planet, naprawdę.
Skąd do czarciej pizdy wzięła się tu diabolina?
Ty się mnie pytaj, a ja ciebie. Gdy zjechałem do Sandeville, już panoszyła się jak gist pieroński.
Dobra, wyjebane. Oddawaj klątwę i gadaj, którędy do piekła.
Nie potrafię czarować, kiedy poziom chrześcijanizmu jest niski.
No kurwa mać, nikogo to nie obchodzi.
Ludzie muszą dawać się nabierać na moje sztuczki.
Dawaj mi po, po windę do piekła, no, z D J-em Paukersonem.
Na tym polega wiara. Diabolina ukradła mi pracowników.
Do czego zmierzasz? Przejdź do rzeczy, zanim oderwę ci łeb.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
No kurwa mać! Muszę odzyskać kodeksy, odbudować konfesjonał, wyspowiadać ludzi i może wtedy przywróci moją klątwę.
Orlok, oszukany przez rzeczywistość, nie może wrócić do piekła.
Ale dostałem zabawkę.
Ja nie spowiadam ludzi. Za bardzo mi ufają. Moją domeną jest prawda, a prawda i tajemnica spowiedzi mają konflikt interesów.
Mieliśmy sprzeczkę, ja z mamą. Mm, czci ojca swego i matkę swoją. Cały dzień się modliliśmy, ale chyba pomyliliśmy Boga. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, kurwo jebana. Życzyliśmy naszemu ojca, że, ojcu, żeby spadł z kanapy. Czcij ojca swego! Powiadaliśmy się diabłu. A to fajnie akurat. No ale muszę dać, że nie masz innych przede mną. W piątek byliśmy w kościele pomimo zaleceń wróżki. <laughs> Wszyscy bogowie są równi, ale niektórzy są równiejsi. Nieprawda. Życzyliśmy naszemu ojcu, żeby spadł z kanapy. Kurwo! Cały dzień klęczeliśmy przed komputerem. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Mieliśmy bogów cudzych przed Bogiem.
Jeszcze cię tu nie ma.
Słuchaj, może chcesz coś innego zamiast tych supermocy, które ci zepsułem? Słyszysz mnie?
Słyszę, ale nie dowierzam.
Ty też nie zagrałeś piosenki tak, jak cię prosiłem.
Słyszysz mnie?
Przestań pierdolić! Zniszczyłeś mi życie, daję ci ostatnią szansę. Masz natychmiast mnie odegzorcyzmować, albo tym razem ja zniszczę życie tobie.
Ech, kurwa, spróbuję, ale no to będzie trudne.
<laughs> O, nowa kombinacja.
Dobra, słuchaj, Chochoł mieszka w stodole niedaleko. Powiedz mu, żeby przestał sprzedawać totemy, będziemy ich potrzebować.
Ho-ho. Ho-ho to twardy zawodnik. Zwykłe ciosy nie robią na nim wrażenia. Rzucaj w niego przedmiotami za pomocą telekinezy, by zadać mu obrażenia. O, masz kurwa. Chuj!
Zrobię ci z dupy czyściec, o kurwa. Dobra, łatwo.
Masz za swoje.
Leży chochoł.
Co tu dużo gadać? Pierdolił mi, bo wziął ten pojedynek zbyt serio.
Połamany jak hostia.
Następnym razem zrobię z nim to, co Mel Gibson z Jezusem.
Cześć Nostradamus, co tam?
No cześć, fajnie, że wpadłeś, nazywam się Nostradamus.
Chłopie, co ty tu masz za skarby?
<laughs> Nostramadus, a no tak.
Cokolwiek da się połknąć, wciągnąć albo wstrzyknąć. He.
O!
I tak bez recepty.
I tak kupują tylko alkohol. Tu jest Polska.
O co chodziło ze stodołą? Co tam robiliście ty i kościelny?
Ja miałem tylko dostarczyć towar, ale wpadłem w zasadzkę. Mogłem przewidzieć, że skoro ktoś coś ode mnie chce kupić, to musi chodzić o zasadzkę. Zresztą przewidziałem. Tylko źle.
I pewnie jesteście niewinni.
Diabolina uwięziła nas, żeby przetestować promieniofalówkę. Ja mam hełm, więc nic mi się nie stało, ale Chochorowi to reszty odjebało. Potraktowała go promieniowaniem sześć sześć sześć. Będzie używać go do wzmacniania szatanistów.
Obiecałeś mi coś.
Mogę.
Najpierw prezent. Mam taki święty krzyż. Dostałem go od nieodżałowanego kardynała Remowy.
Krzyż. No nie, no kurwa.
Mnie nie będzie potrzebny, ale z twoimi umiejętnościami.
Krzyż.
Daj znać, czy działa.
Zabierz krucafuks. Krucafuks. Ale fajny. Dobra, sataniści.
Tej wsi kształcenia.
O kurwa.
Gdzie jest twój Bóg? Gdzie jest twój Bóg?
Nostramadusie.
Gdzie jest twój Bóg? Gdzie jest twój Bóg? Gdzie jest twój Bóg? Gdzie jest twój Bóg?
Chodź tu, kurwo. Dobrze.
Boli? A boleć. Działa. Święty krzyż nie robi mi krzywdy. Mało tego, ja nim władam, podobnie jak rękawicą telekinezy.
Większość cech, z którymi się rodzimy, jest to dupę potłuc. Jedyna naprawdę istotna zdolność to umienie dostosowywania się do okoliczności. Podziękuj, Torpedo. Pozbawił cię demonicznych cech, ale wzbogacił o święte.
Na stałe.
Nie wiem tego.
To co z ciebie za prorok?
No, chujowy. Niektórych rzeczy nie umiem przewidzieć i pozostałe przewiduję błędnie. Straciłeś wampiryczne właściwości na dobre i na złe. Nie możesz ratać i pić krwi, ale jeść czosnek i spać na kanapie to jak najbardziej.
Jednak wolę niewidzialność i nadludzką siłę.
Chryste, kurwa, panie.
Do tego potrzebuję totemu. Gdzie go znajdę?
Śliski wydaje się dobrym ziomem. Uwaga! Czy mamy to?
Oddaję się Tobie, Panie Jezu. Całkowicie. Teraz.
Na pewno wiecie, co robicie. Nie zabijecie gościa. Znacie się na pralkach.
Więcej pytań!
Oj kurwa, ja się nie znam na pralkach.
Więcej!
Spokojnie, mam tu instrukcję. Wirowanie się zgadza.
Wiecie, że to wygląda jak żart.
Wiemy. Jak to się nie uda, to przynajmniej się pośmiejemy.
Ene due rike fake, deo deo cosmateo i maranata!
O, w pizdę!
Torpedo, co się stało?
Nie, kurwa.
Jak to, co się stało?
<laughs> Wierzę.
Eksplodowałem.
Ale dlaczego?
Bo dałem z siebie wszystko.
Nie wytrzymam.
Z reguły to za dużo.
Używałeś instrukcji pralki zamiast modlitewnika.
Ale z adnotacjami. Chodź.
Ja pierdolę.
Co teraz?
Za chwilę spotkasz się z Mortimerem całym i zdrowym. Powie ci, jak odzyskać klątwę i wrócić do kościoła.
Ale co z tobą? Nie taka była umowa, że oddajesz za niego życie.
Dobrych uczynków nie trzeba zapisywać w umowach. Pochowaj mnie godnie. Obiecaj.
Bierzesz mnie na litość.
Obiecaj!
Obiecuję. Dziękuję. Słyszysz? Dziękuję. Mrugnij dwa razy, jeśli słyszałeś.
Kiedy próbujesz pozbyć się księdza, przenosi się na inną parafię.
<laughs> No co ty pierdolisz?
Podobnie jest z klątwami. Nie można ich po prostu usunąć. Można je przetransferować.
Że tak to tutaj działa.
Skoro orlok
Złoto. Ale masz drewniany design.
Chamski bokser. Nie umiesz się bić!
A w ogóle ta gra jest zajebista, chciałem powiedzieć. I nie będzie jednorazowo, wrócę do niej jeszcze. Przejdziemy se to.